Cześć dziewczyny, nazywam się Łukasz Urbański, jestem stylistą fryzur i w dzisiejszym tutorialu chciałbym Wam pokazać, jak w prosty sposób upodobnić się do Waszej ulubionej gwiazdy. Jest u mnie moja klientka, Karolina. Karolino, czy masz jakąś e, idolkę, do której chciałabyś się upodobnić?
Oczywiście, pokażę ci.
Pokaż. O kurde, Karolina chciałaby się upodobnić do Ewy Farnej.
Jestem jej wielką kryptofanką.
Aha, <laughs> okej. Tak myślałem. Dlatego jeszcze chwilę i zobaczycie, jak Karolina zmieni się w Ewę Farną. Będzie mi do tego potrzebna prostownica i tylko prostownica i za piętnaście minut Karolina będzie wyglądała dokładnie jak Ewa Farna.
Nie mogę się doczekać.
Żeby Karolina mogła wyglądać jak Ewa Farna, będzie mi potrzebna do tego prostownica. W szybki sposób wyprostuję jej włosy. I jeszcze chwilę i zobaczycie efekt końcowy. Etapem końcowym naszej stylizacji jest porządne wyczesanie włosów. Jeśli to wykonacie, gwarantuję Wam, że efekt będzie taki, jaki sobie wymarzyliście. Proszę bardzo, Karolina, zobacz, czy jesteś podobna do Ewy Farnej.
O Boże, wyglądam jak Farna, no poważnie, jak poważnie patrz, patrz, nawet grzywkę mi zrobiło się. Cicho jakby cały świat zgasi światło, może spać.